Jeżeli przyjmujemy, że teoria kreacjonistyczna jest słuszna i Bóg stworzył życie na Ziemi, to czy moglibyśmy we wspólnym, zbiorowym wysiłku modlitewnym na różańcu z Radiem Maryja poprosić Boga, by stworzył życie na Marsie, żebyśmy mieli sąsiadów? No ja uważam, że tak. Co na to pan papież? Czy pan papież się zgadza? Co na to ojciec Rydzyk? Dlaczego byśmy nie mogli wspólnie z Radiem Maryja jako Polacy poprosić Boga, by stworzył na Księżycu rasę prawdziwych Polaków? Rozumiem tą pokusę, żeby uznać, że to wszystko jest zbyt wspaniałe, żeby tak się samo z siebie wzięło, że ktoś to musiał stworzyć. I rozumiem, że tutaj pokusą jest uznanie, że świat, rzeczywistość, wszechświat jest tak wielki, tak wspaniały, tak skomplikowany, że stworzyła go jakaś wyższa inteligencja. Bóg. Prawda? W dodatku słyszy się co chwilę, że nauka tego wszystkiego nie wyjaśniła, że nauka nie ma odpowiedzi na te podstawowe pytania. Skąd się bierze życie na planecie? Skąd się bierze świadomość? Skąd się wziął mózg? Skąd się wzięła ta pierwsza komórka? Czy to wszystko nie zostało zaprojektowane przez jakąś inteligentną postać, jakąś osobę, która dysponuje nieskończoną inteligencją, to wszystko umie i zrobiła? W dodatku za tą teorią kreacjonistyczną idzie jeszcze taka myśl, że to wszystko ma jakiś głębszy sens, że człowiek został postawiony na tej planecie w jakimś celu przez tego Boga, a więc, że nasze życie nie jest po prostu takim prochem w proch, tylko ma jakiś głębszy sens, że do czegoś to wszystko zmierza, że ja po śmierci pójdę do nieba, że Bóg jakoś wynagrodzi mnie za te wszystkie cierpienia ziemskie i tak dalej. Rozumiem tę pokusę. Chciałbym jednak w prostych słowach wyjaśnić Ci, że to jest tylko pokusa, której ulegamy. Natomiast sama tak zwana teoria kreacjonistyczna jest oszustwem. Mało tego, jest oszustwem szkodliwym. I teraz, żeby to wykazać, wystarczy wziąć tę teorię kreacjonistyczną na moment na poważnie i uznać, że rzeczywiście jest to teoria przyrodnicza, naukowa, która wyjaśnia rzeczywistość. Przypomnijmy, jak ona brzmi. Otóż ona brzmi tak. Bóg to wszystko stworzył.
Jeśli teoria kreacjonistyczna miałaby być prawdziwa, no to musiałaby przewidywać zjawiska rzeczywiste oraz wyjaśniać te zjawiska, które obserwujemy. I spójrzmy w takim razie na przykład, zaproponujmy jakąś hipotezę typu: skąd się wzięła Ziemia? No i teoria kreacjonistyczna odpowiada, że Ziemia wzięła się stąd, że stworzył ją Bóg. I co to nam wyjaśnia? Czy na podstawie takiej teorii wiemy na przykład, jak powstały inne planety w Układzie Słonecznym? Czy wiemy, jak w ogóle tworzą się planety? Jak powstała Ziemia na podstawie tej teorii? W 5 minut, w jeden dzień? Czy może w 4 miliardy lat, czy w 6 tysięcy lat? Kiedy powstała Ziemia? A jeżeli Bóg stworzył Ziemię, to czy stworzył także inne Ziemie przy innych gwiazdach? Czy jak tworzy gwiazdy, to przy gwiazdach powstają planety zawsze, czy tylko czasami? Czy Bóg ma jeden plan na tworzenie planet, czy też za każdym razem kombinuje od nowa? Może jest jakiś plan taki, na przykład ma taki model typu tworzę jedną Ziemię, jednego Jowisza, czy też jakoś inaczej? Krótko mówiąc, czy na podstawie teorii kreacjonistycznej możemy robić jakiekolwiek przewidywania co do innych planet w kosmosie? Czy na przykład na podstawie teorii kreacjonistycznej możemy powiedzieć, że są inne planety możliwe do zamieszkania? A jeżeli mówimy, że Bóg stworzył życie, to czy tworzył życie także na innych planetach? Czy też stworzył życie tylko na tej planecie? Jeżeli stworzył tylko na tej planecie, to po co są te inne planety? Jeżeli stworzył to wszystko po to, żeby nas stworzyć i nadać naszemu życiu sens, sens wyznawania Jego wielkości, to dlaczego nie potrafimy dolecieć nawet do najbliższej gwiazdy? Do najbliższej gwiazdy, jak rozumiem, jest 200 tysięcy lat podróży, jeżeli podróżujemy statkami kosmicznymi, które teraz mamy do dyspozycji. Teraz idąc dalej za tym pytaniem, jeżeli byśmy przyjęli, że Układ Słoneczny został stworzony przez Boga, to na przykład, czy zgodnie z teorią kreacjonistyczną możemy poprosić Boga o to, żeby stworzył jeszcze jedną planetę? Albo na przykład, czy moglibyśmy poprosić Go w modlitwie, żeby przysunął nam Wenus? Bo Wenus jest taka romantyczna, moglibyśmy wtedy patrzeć na Wenus i byłaby taka wielka. Czy moglibyśmy zaproponować wysiłek modlitewny zmierzający do tego, żeby Bóg stworzył jeszcze jedną planetę możliwą do zamieszkania?
A jeśli Bóg stworzył życie, to czy moglibyśmy poprosić Boga, na przykład w takim jednym wielkim narodowym zbiorowym różańcu, zacząć modlić się o to, żeby Bóg stworzył życie na Księżycu? Jeżeli Bóg stworzył życie w ciągu jednego dnia, jak mówi Biblia, to czy nie mógłby w ciągu drugiego dnia stworzyć życia na Marsie? Mielibyśmy wtedy sąsiadów. No właśnie. I teraz, zadając te wszystkie pytania, widać od razu, że teoria kreacjonistyczna to nie jest teoria naukowa. Nie można jej brać na poważnie jako sposobu wyjaśnienia rzeczywistości. Pomysł, że Bóg to wszystko stworzył, nie tylko nic nie wyjaśnia, ale wprowadza kompletny chaos i zamieszanie, prowadzi na manowce. Zobaczmy, jeżeli mówimy, że Bóg to wszystko stworzył, to teoria kreacjonistyczna powinna chociaż odpowiadać na pytanie, kim jest Bóg. No więc kim jest Bóg? Bóg jest Stwórcą. A kim jest Stwórca? Stwórca jest Bogiem. Masło maślane. Ślepy zaułek. No więc, jakkolwiek rozumiem tę pokusę, by uznać, że to wszystko zostało stworzone przez Boga, trzeba tę pokusę odrzucić, gdyż ona prowadzi do fałszywych wniosków. I mało tego, powoduje, że nie rozwijamy się jako ludzkość, nie stawiamy właściwych pytań, grzęźniemy w martwym punkcie religii, z którego trudno się wydostać. Gdyby nie to, że w XVIII wieku czy w XIX wieku udało się odrzucić teorię kreacjonistyczną jako całkowicie fałszywą, dziś leczylibyśmy się za pomocą egzorcyzmów. Dziękuję bardzo, polecam moją książkę 365 lekcji religii dla całej rodziny, która chce się wyzwolić. Już czas się wyzwolić. Trzeba się wyzwolić, gdyż to jest decyzja etyczna, nie tylko racjonalna.